Dzień dobry, drodzy Państwo. Witam Was serdecznie znowu na bikeshow.cc i zapraszam Was na kolejny test butów, a dzisiaj będą to buty Fizika, czyli model R4 Overcurve, czyli buty, które towarzyszyły mi przez ostatnie 1500 km. Kolejne szosowe buty, ale w tym przypadku udowadniające trochę, że buty szosowe nie zawsze muszą być białe, więc lecimy z podsumowaniem testu. Proszę Państwa, oto i bohaterowie dzisiejszego odcinka, czyli kolejnego testowego odcinka na Bikeshow, jeżeli chodzi o buty, czyli Fizik R4 Overcurve i to Overcurve oznacza w przypadku tych butów asymetryczny kształt podeszwy, która będzie przez jednych bardzo lubiana, przez innych niekoniecznie, ale jest to element, który przede wszystkim powinien być konsultowany na przykład z waszym fizjoterapeutą, bikefitterem albo po prostu kimś, kto zna się na butach podczas doboru butów. Ale po kolei. To są buty, które są takim średniakiem w ofercie Fizika i w ogóle średniakiem, jeżeli chodzi o no powiedzmy realia cenowe na rynku. W swoim przedziale cenowym uważam, że są butami dość lekkimi i na pewno wyróżniającymi się wyglądem, dlatego też postawiłem w przypadku testu na buty w takim konkretnym zestawieniu kolorystycznym, bo pokazuje to trochę, że buty do szosy nie muszą być białe. Jestem bardzo ciekawy, co sądzicie o takim zestawieniu kolorów. No i w ogóle też tutaj taka dygresja, możecie napisać w komentarzach, jeżeli kupujecie buty szosowe, to jaki kolor wybieracie, jaki waszym zdaniem kolor jest najbardziej wiodący na szosie. Czy to jest naprawdę tak, że muszą być białe i żaden inny kolor nie zadziała. Ale dość tej dygresji, bo jeszcze się zrobi z niej dygresja pączkująca, więc lecimy z butami. Krótki opis. To są buty w rozmiarze 43. Najczęściej jako punkt odniesienia używam rozmiarówki Shimano. W Shimano jeżdżę w 44, to jest 43. Buty, jeżeli chodzi o szerokość, moim zdaniem bardzo podobne do Shimano, troszeczkę węższe niż RC5, natomiast podobne szerokościowo do topowych modeli Shimano, tak bym powiedział. Czy nie są to bardzo szerokie buty, ale też moim zdaniem nie są super wąskie. To jest taki średniak też, jeżeli chodzi o tego typu parametry. Mamy tutaj podeszwę, która jest oczywiście nylonowa, ma 15% dodatku karbonu dla usztywnienia. No i ta podeszwa ma tutaj takie aplikacje, które mają nam pomóc w chodzeniu, mają sprawić, że się po prostu nie wyłożycie gdzieś na płytkach, czyli mamy tutaj takie tworzywo napięcie, tworzywo z przodu buta, natomiast to tworzywo jest bardzo twarde, co ma te plusy, że się bardzo wolno zużywa. Te buty mają przejeżdżone około 1500 km, ale minusy są takie, że nie jest to tak przyczepne na przykład jak guma, na przykład porównując to z RC5 Shimano, tamta podeszwa była bardziej przyczepna, ale zużywała się szybciej. Te elementy nie są wymienne, natomiast zużywają się bardzo wolno. Miałem też kiedyś w ogóle te buty parę lat temu w innej wersji kolorystycznej. Ten element zużywał się bardzo wolno. No a jakby się już zużył, no to w razie czego szewc też sobie myślę, że poradzi z wymianą tych elementów. Mocowanie na bloki standardowe na 3 śruby. To też a propos tego, że połączenie tych butów z blokami Luka na przykład, ale tymi bez tych aplikacji poprawiających przyczepność, czyli nie z blokami grip, może sprawić, że będzie naprawdę ślisko, ale to też taka dygresja. Mamy tutaj kanał wentylacyjny, czyli jest wlot z przodu, jest wylot z tyłu dla lepszej wentylacji i to naprawdę działa w połączeniu z tym, że tutaj jest dość dużo siatki na bokach, siatka jest na języku, no to nie ma jakiegoś większego problemu z wentylacją. Było to też jeżdżone w wyższych temperaturach i w Hiszpanii, i w Polsce, więc problemu nie było. Nie jest najlepiej, no bo jednak przód buta jest zabudowany, niemniej jednak uważam, że wentylacja jest absolutnie wystarczająca. Idąc do góry buta mamy tutaj po prostu taki w zasadzie jednolity materiał, który tutaj na dole jest tak jakby dodatkowo wzmocniony, w sensie ta dolna część jest trochę bardziej odporna na brudzenie i na zużywanie. Z przodu ona po prostu jest jednolita, bez otworów wentylacyjnych. W środku buta mamy tutaj z tyłu takie, będzie Wam ciężko je pokazać, ale to są takie gumowe aplikacje, które mają stabilizować język. No i od środka jest jeszcze troszeczkę więcej takiego materiału siateczkowatego, cienkiego. Bardzo łatwe do czyszczenia buty. Co ważne, mamy tutaj system BOA, który po prostu działa w postaci jednego pokrętła, ale jest to BOA już dwukierunkowa, czyli możecie sobie zacieśniać chwyt, możecie też go luzować stopniowo, no oczywiście możecie to odpiąć i poluzować jednym ruchem. Bardzo łatwe do zakładania buty. Z jednym zastrzeżeniem, wydaje mi się, że niektórym osobom może sprawiać dyskomfort połączenie języka, zwłaszcza w tym miejscu z cholewką buta. Ten język potrafi zajść dość głęboko, jeżeli macie na przykład mniejszy obwód stopy, po prostu mniej wysoką stopę i wtedy może to być odczuwalne, trzeba się przyzwyczajać, albo słyszałem o patentach niektórych osób, które gdzieś próbują ten język wywijać. U mnie nie było problemu, ale spotkałem się z tym, że może być z tym problem. No, znam osoby, które gdzieś tam kombinują z tym językiem. Podobno niektórzy taki problem mają. Niemniej jednak buty bardzo łatwe do zakładania. Co jeżeli chodzi o system BOA, który tutaj jest i w ogóle trzymanie stopy. Trzymanie stopy w tych butach jest, uważam, takie jak na tym poziomie, bardzo podobne do tego, jak mamy to w Shimano RC5, z zastrzeżeniem, że tutaj nie ma dodatkowej rzepy, co moim zdaniem ułatwia zakładanie, ułatwia czyszczenie, bo nie mamy tej rzepa, który by no, utrudniał czyszczenie buta. Natomiast ja w ogóle uważam, że w tego typu butach, jeżeli boa jest dobrze przemyślana i żyłki są dobrze poprowadzone, to trzymanie stopy jest mniej więcej podobne jak w też takich średnich cenowo butach z rzepem. Dopiero tak naprawdę pojawienie się dwóch pokręteł boa albo dwóch jakichś klamerek, dwóch innych systemów powoduje, że to trzymanie stopy ewidentnie jest lepsze. Tutaj trzymanie stopy jest na średnim poziomie, do takiej rekreacyjnej jazdy, do pierwszego ścigania, po prostu do jeżdżenia na rowerze wystarczy, ale jak ktoś ma jakieś takie super bezkompromisowe oczekiwania, jeżeli chodzi o ściganie, to jednak to trzymanie stopy nie będzie aż tak precyzyjne. I przede wszystkim odczujecie to, że ta podeszwa nie jest wybitnie sztywna, bo nie jest. Tutaj też ta podeszwa wpływa trochę na wagę butów.
Uważam, że waga butów jest dobra, czy czujecie je jako lekkie, natomiast mogłoby być jeszcze lepiej, gdyby podeszwa miała po prostu więcej karbonu, mniej nylonu, no i byłaby po prostu sztywniejsza. Z tą sztywnością jest tak, że naprawdę, jeżeli pojedziecie trochę mocniej, to czujecie, że te buty dość jednak odczuwalnie pracują. Przez to na przykład ja dalej, mając benchmark w postaci S-Fire'ów, który jeżdżę na co dzień, troszeczkę mi brakuje tej sztywności, mam wrażenie, że czasami stopa troszeczkę za bardzo pracuje, no i przez to robi się mniej komfortowo, ale to też jest bardzo indywidualna kwestia. Co jeszcze z tą konstrukcją podeszwy Overcurve? Chodzi o to, że buty są asymetryczne, co zdaniem producenta i też fizjoterapeutów, czy tam fiterów ma w odpowiednich okolicznościach sprawiać, że but tak jakby bardziej dopasowuje się, odwzorowuje naturalny ruch stopy podczas pedałowania. I brzmi to w teorii fajnie i w wielu przypadkach działa naprawdę fajnie, ale w niektórych przypadkach, jeżeli wasza budowa, na przykład, nie wiem, kolan, jakieś ograniczenia w ruchu stawów, generalnie po prostu tematy związane z bike fittingiem sprawiają, że musicie mieć bardzo specyficzne ustawienie bloków, ich rotację, to może się okazać, że ten to jakby kształt albo profil podeszwy wymusza bardzo dużą rotację tych bloków. W sensie często jest tak, że musimy podczas ustawienia bloków pokonać wręcz ten kształt wymuszony przez buty, żeby dojść do właściwego ustawienia, co nie byłoby konieczne w przypadku butów z klasyczną, symetryczną podeszwą. Więc warto sobie przy wyborze konkretnie tego rodzaju podeszwy, czyli overcurve w fiziku, popytać fizjoterapeutę, bike fittera albo po prostu ogarniętego naprawdę sprzedawcę, czy do waszego fittingu, do waszych ustawień to będzie po prostu odpowiedni rodzaj podeszwy. Jakie plusy, jakie minusy na koniec? Dla mnie największe plusy: łatwość czyszczenia. Tak jak wam mówiłem, te buty mają 1500 km około przejechane. Jeżdżą u mnie w Road Plusie, w Stalezie, więc jeżdżą w warunkach, w których się co prawda nie chodzi, przez co nie widać za dużo jakichś uszkodzeń na podeszwie. Też ta podeszwa jest naprawdę dość wytrzymała, ale też za to w tych warunkach jest dużo kurzu, błota, brudu, który gdzieś spod kół leci na buty i te buty w zasadzie przed materiałem po prostu przetarłem nawilżanymi ściereczkami i jak widzicie, po prostu wyglądają jak nowe, więc po tym przebiegu również w deszczowych warunkach nie widać specjalnych śladów zużycia, no z jednym wyjątkiem, jak sobie wpakujecie przód buta w oponę, czyli tak zwany toe overlap, no to tutaj będą się pojawiały ślady i ten but się tutaj będzie zużywał, bo ten element wzmacniający jest bardziej nisko, nie zasłania nam tutaj wierzchu buta. Co jeszcze? Mam wrażenie, że osoby, które potrzebują więcej miejsca na palce, na stopy, nie będą tutaj do końca zadowolone, bo zwróćcie uwagę, że te buty tutaj w palcach nie są bardzo szerokie, więc jak macie problem z tym, że zawsze wam brakuje miejsca na duży palec, to może być trochę tutaj ciasno. O tym też trzeba pamiętać. Jakie jeszcze minusy widzę? Minusy widzę takie, że te buty nie są wybitnie sztywne. O tym trzeba pamiętać, że tutaj jednak akurat budowa podeszwy z jednak zdecydowaną przewagą nylonu sprawia, że są to buty do bardziej takiej normalnej, rekreacyjnej jazdy niż, no nie są to buty dla kogoś, kto oczekuje topowych parametrów, jeżeli chodzi o Sztywność, o tym trzeba po prostu pamiętać, a reszta to już są kwestie bardzo mocno subiektywne, czyli tego, czy te buty dokładnie pasują do waszej stopy, tak jeżeli chodzi o ten kształt podeszwy, jak i w ogóle różne elementy związane z szerokością stopy i tym podobnymi zmiennymi. Pamiętajcie, nigdy nie wierzcie youtuberom, którzy wam mówią, że buty są wygodne lub niewygodne. Buty wygodne są na konkretnej stopie albo niewygodne. Buty trzeba mierzyć. Wiadomo, że nie da się butów wziąć i przejechać w nich 100 km i je oddać do sklepów, chociaż wiem, że byli tacy producenci, którzy pozwalali na takie zwroty, ale przynajmniej w sklepie pomierzyć, zobaczyć, czy nie macie jakichś charakterystycznych dla Was elementów budowy stopy, które nie będą się dogadywały z kształtem konkretnego buta, bo to bardzo często się po prostu dzieje i warto takie rzeczy sprawdzać. Tyle jeżeli chodzi o ten test, buty zostają u mnie dalej, więc będą jeszcze jeżdżone, więc może sobie na koniec roku zrobimy takie zestawienie butów, które testowałem w tym roku. Buty dostarczone przez dystrybutora na Polskę, czyli markę Aspire czeską, markę Aspire, która jest też dystrybutorem Cannondale'a, czyli sponsora tego kanału, więc materiał oznaczam jako sponsorowany, żeby nie było tutaj niedomówień. Butów nie kupiłem, buty do testu otrzymałem. Póki co dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, piszcie, a ja kończę. Do usłyszenia. Hej!